Czas sprawdzić, co przyniesie dzień w pogodzie. Karolina Filipkowska z nami. Dzień dobry, Karolino.
Dzień dobry.
Wczoraj były takie ostrzeżenia, że możliwe mgły o poranku, ale patrzyłem, zresztą też sprawdzałaś pewnie mapę I M G W. Na razie nie ma takich trudności.
Nie wszędzie, w Warszawie nie ma, ale gdzieniegdzie te mgły jeszcze występują. To, co nas teraz powinno zmartwić, to niska temperatura. W Katowicach minus jeden w tym momencie.
Minus jeden na...
Te brwi podniesione do góry, zdziwienie, jak to możliwe. No coraz bliżej do tej zimy i coraz częściej te ujemne wskazania będą pojawiać się na termometrach i faktycznie ten poranek no nie dopisuje, bo spore zachmurzenie w większej części Polski, duże bądź całkowite lokalnie na Pomorzu występują w, tej, w tym momencie opady deszczu.
No tak.
Zobaczmy mapę i zobaczmy, jak to będzie wyglądać, bo tych opadów będzie dziś więcej, chociaż będą też miejsca, gdzie pomału aura będzie poprawiać układy wysokiego ciśnienia, to głównie południowo-wschodnia część Polski. Poza tym w dalszym ciągu będziemy w objęciach układu niskiego ciśnienia, który spowoduje, że chociażby w Warszawie dziś parasole jak najbardziej się przydadzą. Temperatura do trzynastu stopni, w Moskwie w najcieplejszym momencie dnia do sześciu, Kijów z temperaturą do dwunastu, stolica Skandynawii dziesięć jedenaście stopni, w Wiedniu czternaście stopni na termometrach, Paryż z temperaturą do siedemnastu, cieplej i pogodnie na Półwyspie Iberyjskim do dwudziestu ośmiu stopni, w Lizbonie, Wyspy Brytyjskie czternaście szesnaście stopni. Mglista pogoda, no już nie tak duży obszar Polski jest objęty tymi ostrzeżeniami, ale na Kujawach widzialność jest dość mocno ograniczona. Kraków, Katowice, tam też mgły występują. No i w Katowicach w tym momencie jeden stopień poniżej zera, tam sporo przejaśnień, rozpogodzeń do bezchmurnego nieba. No i właśnie Katowice i Kraków to dwa takie rodzynki na mapie Polski, bo poza tym dominuje duże zachmurzenie, miejscami nawet całkowite. W trakcie dnia trochę lepsza pogoda to południowo-wschodnia część Polski. Lepsza pod tym względem, że tam opadów nie przewidujemy. W Zakopanem będzie nawet słonecznie. Poza tym chmury, a te chmury przyniosą nam opady deszczu. W Zakopanem dziewięć stopni powyżej zera w tym najcieplejszym momencie dnia. Poza tym dwucyfrowe wskazania do maksymalnie trzynastu czternastu stopni na barometrach w Warszawie tysiąc osiem hektopaskali. Warunki drogowe w trakcie dnia będą utrudnione ze względu na opady deszczu, także uważajmy. No i tutaj analogicznie, tak jak mapa ostrzeżeń drogowych, tak wygląda mapa biometu. Tam, gdzie pada, będzie niekorzystnie. Poza tym biometr będzie obojętny, temperatura odczuwalna od ośmiu do maksymalnie dwunastu stopni. Sprawdzamy jeszcze raport smogowy. No i jakość powietrza dobra, a nie bardzo dobra w całym kraju. Do zobaczenia.